Kochani, Karolina Eva Budgusaim. Co u mnie? No różnie. Pytacie, jak sobie radzę? Częściej nie radzę sobie niż radzę. Eee, wpadł mi w ręce taki materiał, ponieważ szukam aktywnie rozwiązań wyjścia z mojej patowej sytuacji, a nie jest łatwo. Eee, Khalil Gibran. Nie wiem, czy dobrze czytam jego imię i nazwisko. Jak cię zwą, jak się zwierz. Lęk. Za chwilę poproszę Tomka, żeby um, obrobił ten materiał dla mnie i wrzucił z odpowiednią przepiękną ilustracją. Tomek to potrafi robić najlepiej. Dziękuję Ci, Tomku, yy, że dziękuję Ci, Tomku, za to, że jesteś i że jeszcze ilustrujesz <laughs> moje emocje swoimi przepięknymi grafikami. Cytuję. Może mi się język plątać, może być tak, że będę łamać literówki. Bądźcie wyrozumiali, bo jestem wzruszona i zmęczona, a jednocześnie pełna nadziei i oczekiwań na lepsze jutro. Lęk. Mówią, że przed dotarciem do oceanu rzeka drży ze strachu. Spogląda za siebie na drogę, którą przebyła wprost ze szczytu góry, długą, krętą ścieżką wzdłuż lasów i wsi. I przed sobą widzi ocean tak ogromny, że aż wpłynąć chciałoby się, zdaje się, zniknąć w nim na zawsze. Ale nie ma innej drogi. Rzeka nie może zawrócić. Nikt nie może zawrócić. Zawrócić jest niemożliwym dla istnienia. Rzeka musi podjąć ryzyko wpłynięcia do oceanu, gdyż tylko tak i tylko wtedy lęk może zniknąć. By rzeka dowiedziała się, że nie chodzi o to, by zniknąć w oceanie, ale stać się oceanem. Fragment tłumaczenia Roberta Reinerta. Ja właśnie płynę rzeką. Od źródła do oceanu. Źródło informacji, ocean świadomości. Nie wiem, gdzie zmierzam, nie wiem, dokąd zmierzam. Pytacie mnie o co? To mój, mój ocean to jest ocean łez. Ocean łez, które spływają po moich policzkach. Rozpaczy, bezsilności, bezradności, wściekłości, a nawet agresji.
Nagrywam to, Tomek to mam nadzieję, że włoży. Rzeka musi podjąć ryzyko, ja też muszę podjąć ryzyko. Nie macie pojęcia, jakie... Każdy z nas codziennie podejmuje ryzyko. Każdy z nas codziennie. Dzisiaj szukam rozwiązań dla siebie, rozmawiam z wieloma ludźmi, którzy oferują swoją pomoc i nie wiem, czy chcą mi pomóc, czy chcą mnie wykorzystać. Podejmuję ryzyko. Sama zapłacę za tę decyzję. Niekoniecznie pieniądzem. Jak część z Was wie, moi przyjaciele najbliżsi wiedzą, jakie frycowe zapłaciłam za zaufanie. Nie poddaję się. Słaba jestem, słaba jestem <laughs> na maksa. Nie mam środków, nie poddaję się. Nie wiem, co dalej. Czpyteł śpi na kocyku, biała na balkonie, nie, biała w kojcu, a czarny na balkonie, na tarasie pod domkiem, drapaczkiem. Nie wiem, jak będzie. Ufam, że będzie coraz lepiej. Z niejednego pieca chleb jadłam, jeden kryzys, kryzys przeszłam. Tomeczku, nie poprawiaj mnie, tylko popraw jakość dźwięku. Um, dlaczego to nagrywam? Z prostej przyczyny. Żeby dodać siły sobie i wszystkim, którzy mają podobne doświadczenia. Codziennie rano budzę się, rozpadając na tysiące kawałków. W lęku, w lęku, o tym jest ten post, w lęku. Skóra mi cierpnie, goreje na ciele. Jestem zmęczona, sfrustrowana i nie chce mi się żyć. Ale jednak trwam i szukam. Może desperacko. Może to jest walka o przetrwanie, no... Człowiek jest jedyną istotą, która musi zapłacić za swoje życie. Zapłacić. O, jaka to niesprawiedliwość. Mam nadzieję, że doczekam czasów, że sama je stworzę wspólnie z wami, że człowiek nie będzie musiał zapłacić za swoje życie. Za to, że żyje, zapłacić za... Nie, że będzie wolny, będzie kreował i tworzył. A to, co tworzy, będzie jego wysiłkiem, ale nie zapłatą. Podejmie trud tworzenia, ale w równowadze znaczenia. Pozdrawiam Was wszystkich. Nie powiem kochani, bo to jest bardzo wyświechtane słowo w dzisiejszych czasach. Kochani, kochani, kochani. Ja sama się nim posługuję.
A kto z Was czuje się kochany tak naprawdę? Tak głęboko? Mówię do Was, kochani. Kto z Was się czuje ukochany? Kto z Was sam siebie kocha? Pytanie retoryczne.